W internecie od kilku dni pojawiają się artykuły dotyczące wyjścia remastera trzech arcydzieł, które wyszły spod skrzydeł Rockstara w 2001, 2002 i 2004 roku. Mowa oczywiście tutaj o GTA 3, Vice City i San Andreas. Artykuły co prawda się pojawiają, ale fanowskie modyfikacje graficzne z internetu znikają. O co chodzi z tymi remasterami, jak to ma wyglądać i czym ma się różnić od pierwotnych wersji tych trzech części? Zebranych przeze mnie informacji postaram się dla Was coś ładnego i logicznego sklecić. Kłaniam się nisko, z tej strony Kikons, zaczynajmy. Na przestrzeni ostatnich 20 lat powstało wiele części GTA wypuszczonych przez Rockstara. W tym czasie miało miejsce wiele ciekawych i zaskakujących zwrotów akcji związanych z tą serią. Zaczynając od najnowszej, jak wiadomo, GTA 5 jest dalej w top 10 najlepiej sprzedających się gier, która zagościła już na wielu platformach, nawet i PS5, a dzięki GTA Online jest dalej rozwijana i chętnie grywana przez wielu graczy. GTA 4 na początku 2020 roku zniknęło ze Steama. Było to spowodowane usługą wprowadzoną przez Rockstara oraz Microsoft w 2008 roku, czyli Games for Windows Live. Z powodu wyłączenia tej usługi w 2013 roku generowanie nowych kluczy do gry było niemożliwe. Co prawda Rockstar miał wiele czasu, żeby wprowadzić tę łatkę i zapobiec temu, lecz niestety tego nie zrobił. No jak to mawiają, lepiej późno niż wcale. Miesiąc później dostaliśmy informację, że zostanie ona przywrócona 19 marca i nie tylko jako sama podstawka do gry, ale również z dodatkami fabularnymi, czyli The Lost and Damned i The Ballad of Gay Tony pod nową nazwą Complete Edition. Przywrócona ona została również w ciut zmienionej wersji, ponieważ nie zawiera ona już usługi Games for Windows Live, trybu multiplayer oraz niektórych stacji radiowych. Dlaczego w ogóle o tym wspominam? Odpowiem na to w późniejszej części tego filmu. Teraz Rockstar postanowiło się zabrać za poprawienie jeszcze starszych części GTA. Co prawda oficjalnego oświadczenia od Rockstara nie ma, ale zagraniczna strona kotaku.com wie na ten temat bardzo dużo. Jesienią mają pojawić się zremasterowane wersje GTA 3, Vice City i San Andreas. Zostały one nazwane remasterem trylogii GTA. Mają one, ku mojemu zdziwieniu, działać na silniku Unreal Engine, co z pewnej strony może być ciekawym zabiegiem. No całe szczęście, że to nie Unity. Ma to być mieszanka starej i nowej grafiki, coś jak pierwotna wersja z paroma modami, ale jako ta oficjalna wersja. Zagraniczny youtuber Zacox w swoim materiale wspomniał, że do internetu wrzucony został kiedyś zwiastun fanowskiej wersji GTA San Andreas właśnie na silniku Unreal Engine. Wszystko było dobrze do czasu, gdy Take-Two usunęło ten zwiastun i wszystko, co było z nim związane. W jego materiale przewija się on w tle i można spekulować, że te remastery właśnie tak będą wyglądać. Take-Two usunęło nie tylko ten, ale również wiele innych, większych, robiące naprawdę ogromne wrażenie fanowskich modyfikacji graficznych, które były stworzone pod GTA 3, Vice City i San Andreas i nie usunął ich rok temu, ale robi to od kilku tygodni. Co prawda F dla autorów tych modyfikacji, ponieważ niewątpliwie spędzili masę czasu na ich robieniu, ale radocha dla tych, którzy czekali na jakąś większą niespodziankę od Rockstara i niekoniecznie był to DLC czy nowy samochód do GTA Online. Jeśli mowa już o niespodziance, Rockstar w swoim Newswire wspomniał, że wielkimi krokami zbliża się dwudziestolecie GTA 3 I z tej okazji chciałby to uczcić pewną niespodzianką. Czy właśnie tą niespodzianką miałby być remaster GTA 3? No, niewykluczone. Szczególnie, że dwudziestolecie GTA 3 przypada na 22 października. Jak to rzeczywiście będzie? Czas pokaże. Ludzie liczą na to, że jednak Rockstar postara się, nie zniszczy klimatu klasyków, jakie panowały w trakcie trwania fabuły tych trzech części. Remaster jest podobno w końcowej fazie produkcji i ma się pojawić pod koniec października bądź na początku listopada tego roku na konsolach PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X i S, Nintendo Switch, na telefony z systemem Android i iOS, PC-ty i co ciekawe Google Stadia. Jeśli chodzi o wersję PC-ową, no to tutaj nie ma rozczarowania, ponieważ wersja ta ma się ukazać w przyszłym roku. No jak zawsze dla PC-towców, kij w oko i bulbul. Wcześniej dużo wspomniałem o przeszłości związanej z GTA 4 i dodatkami fabularnymi do tej części, jej zniknięciu ze Steama i zmianami wprowadzonymi po jej powrocie na tę platformę. Mam pewne podejrzenia, że podobny los może spotkać GTA 3, Vice City i San Andreas. Kiedy Rockstar będzie chciał wprowadzić te remastery, wszystkie trzy części znikną prawdopodobnie ze Steama i ukażą się z powrotem jako jedna oferta nazwana trylogią, z pewnymi oczywiście zmianami. Nie tylko zostanie poprawiona strona graficzna tych gier, ale również mogą poznikać kolejne utwory ze stacji radiowych, które już z biegiem lat wygasły, jeśli chodzi o prawa do ich wykorzystywania przez Rockstara w swoich produkcjach. Mogą być usunięte również niektóre kontrowersyjne wątki, a mogą zostać również poprawione pewne błędy i bugi, które do dziś pojawiają się w tych trzech częściach. No i może te wersje Steamowe zostaną w końcu poprawione, szczególnie moje ukochane GTA San Andreas. To tylko moje spekulacje. Jak będzie, to czas pokaże i w tym momencie pozostało nam nic innego, tylko czekać, aż remastery ujrzą światło dzienne. Z mojej strony wszystko. Dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Tradycyjnie zachęcam do komentowania, oceniania i co najważniejsze subskrybowania, żeby być na bieżąco. Z mojej strony wszystko, dzięki, że byliście, trzymajcie się, do następnego, cześć.